Siema widzowie, to ja NateQ, a w dzisiejszym odcinku są ze mną moi widzowie. Możecie się przywitać, okej.
Siema.
Siemka.
Siema.
Siemka.
Na.
No i mamy dla nich trzy konkurencje. Będzie to parkour, będzie to PvP i chowany. No więc, czy jesteście gotowi?
No.
To pytał. Nie no, jeszcze się.
Tak.
Aha.
Zawsze.
Dobra, dobra.
Tak.
No to zapraszam. Wszyscy, wszyscy. No i zaczynacie, go! Ten, kto pierwszy na końcu wygrywa.
No nie mów, że tam jest ET. No i już się sklepałem. Lol.
Nie.
Ja sobie też tak mogę.
Jest.
Nie no, 180 musiał.
180.
Ja nigdy jej nie zrobię.
<laughs> Ten sam jedny.
Ja nic nie widzę.
Essa!
Ja też zrobiłem.
Kurwa.
Ja nigdy nie zrobię.
Ja też.
Ja przez godzinę próbowałem, po prostu nie zrobiłem.
Słuchajcie, chyba wiem.
O, skończyłem. Skończyłem parkour.
O, jak
Gdzie no.
Chłopaki.
Nie ma co.
No, ja się poddaję.
To jest moja chwila.
No co ty robisz, chłopie?
Bo ty oszukałeś, Severt.
Udało się.
Severt.
Udało się 180.
<laughs> Nie.
Severt!
Nie rzucałem.
Już! Severt! Gleba!
Ej, jak tam? Tam się nie da doskoczyć, nie wiem, ale ten, tam się chyba nie da.
Blok mnie zatrzymał.
A, ty jesteś tam, Wejsun, bo ja musiałem ten. Dobra, mam pomysł, co zrobię. O, tak.
Essa!
Da się doskoczyć.
O, dobra.
<laughs>
Dobra. <laughs>
Drabinka, dobra.
Dobra. Błagam. No nie. Proszę.
No co ja tu mam zrobić niby? Co ja tu mam zrobić?
Proszę. Ej, tego się nie... Ej, bo...
Da się. Patrzcie.
Nie!
Da się, no.
No patrzcie.
Dobra, dobra.
Zrobiłem i spadłem.
Kurde, da się tam, zaufajcie, bo ja bym zrobił.
A bo tam jest drabinka.
Odsuniesz się.
No.
Odsuniesz się.
Owca oszukał.
Szybko, walczcie!
Dawaj.
Walczcie, bo teraz... Wejsun, szybko skacz! Zaraz cię dogoni reszta.
Nie chcę.
Reszta ciebie dogoni, musisz. Nie!
No chłop!
<laughs> Ja w ogóle nawet nie...
Ej, no co za chłop?
Ja w ogóle nawet...
Ej, jak co...
Ja w ogóle ze stresu nawet spacji nie kliknąłem.
Ej, wam została minuta jak coś i wtedy osoba, która będzie najdalej, wygrywa.
Nie mówiłeś, że na czas.
No serio, chcecie tutaj 10 minut stać?
Tak.
Ej, no właśnie.
Ej, już prawie była.
Ja nie.
Dobra, chociaż poćwiczę parkura.
Dobra, robię kolejne ułatwienie.
No ja też. O, dzięki.
Wow.
Teraz to jest Ezunia.
<laughs> Dzięki.
Co to było?
Ja nic... No nie, no co ja zrobiłem?
Co ty robisz?
Severt przegrywa.
Dobra, chociaż...
I wygrywa Elo Tryhard!
Nie przegrałem.
Elo Tryhard wygrywa.
Ja wygrywam, chłopie, ja wygrywam.
Dobra, biegnę.
Elo Tryhard wygrywa. Brawo.
A ty jesteś Hello Tryhard.
Wow, spadłem.
Elo Tryhard, gratuluję. Wygrałeś pierwszą konkurencję i zdobywasz pierwszy punkt, a my lecimy do drugiej. Siema widzowie, tutaj mam drugą konkurencję. No i będą się nawalać po właśnie 9 serc na łapki. Dawajcie face to face, chłopacy, dawajcie, dawajcie. Face to face.
Widzisz mnie?
Dobra, możecie się bić.
A!
Wow, wow, wow. PvP.
No i co się na mnie fokusujesz, szmulo?
Nie! Pokój.
Dawaj, dawaj tego Elu Trip Harda, bo on ma najwięcej serc. Ej, laga dostałem.
Ale wy jesteście najlepsi.
Lawa się wylewa, uwaga!
I laga. Laga mam! Ja pierdzielę.
Kurwa!
Ej, laga miałem, to się nie liczy.
On ma badyla!
O, dobra, wygrywa Wejsun! Gratulujemy i lecimy.
Ale ja miałem...
Dobra, to jest trzecia konkurencja, widzowie. No i oni mogą już iść. Ja jestem całkiem dobrze
Dawaj szybko.
No, chłopie, wypierdzielaj stąd, zaraz cię zabiję.
schowany.
Mariusz, szybko.
Spokojnie, zero emocji, zero emocji. Nie musi.
Właśnie dużo emocji. Ja chcę wygrać.
No to szukajcie mnie.
A no nie, wpadłem do dziury! Ja już przegrałem.
Free emeraldy, free emeraldy, ja zbieram emeraldy, chłopaki, ja nie wiem jak wy.
M1! M1, jak ty mnie nie widzisz?
Co?
Ja już przegrałem ten event.
Event.
Wygrał Elo. Elo, dobra. Elo wygrał pierwszą z trzech rund.
Gdzie?
Dobra, my zaczynamy drugą rundę. No i możecie mnie już szukać.
Że rozkop to elo, szybko. Ja patrzę na dziurę, nie? Bo dziury są podłe.
No!
O, sorry, <laughs> klik.
<laughs> Co wy tam robicie, to ja nie wiem.
<laughs> Misklik. Chłop ma... Elo już w ogóle ma dwa serca.
Do powodzenia w szukaniu.
Ja jestem dobrze chyba schowany. Ten, co do dziury wpadł.
Elo jest god, umarł.
Jak coś, mogę wam dać podpowiedź.
Elboza.
I love dirt.
Co?
Dobra, on jest gdzieś w dircie, na 100%.
Co niemożliwe? Ej, serio?
<laughs> No, nie.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Ale ty naprawdę, chłopie, ty masz naprawdę jakiś insane move.
Mój mózg jest tak duży.
O, M1, co tam u ciebie?
Dobra, ja idę szybko do M1, nie?
Ej, podaj kordy. Ej, podaj kordy, bo my ciebie nie znajdziemy, stary.
<laughs> O Boże!
Nie no, ja nie wiem, gdzie jest M1, no.
M1! M1, ty to jedynkę masz z terenu z geografii.
No chłopie. Ja mam piątkę. Mam lepszą ocenę od ciebie z geografii, stary.
Nieprawda.
Nie.
Ej, no on jest. Nie no, chowany to jest najgorsze.
Ej, w ogóle powiem wam tak szczerze. Tylko M1 mnie widział, ale mnie nie hitnął, więc nie zaliczam tego. I on się...
A to trzeba ci...
Ej, widziałem cię, chłopie.
No tak. No to nie, no to wróć do tego miejsca.
Dobra.
Ja to w ogóle chyba się zgubiłem, tak mi się zdaje.
M1, ty idziesz w drugą stronę.
Ok.
A ja?
Dobra, podam wam kordy. 400 na 1425, gdzieś koło tego.
400...
Aha, gdzieś koło tego. 400?
Na 1000? Na ile?
1425, coś koło tego obok.
400 na 1000...
Ha. Ej, widzę Wejsuna! Kurde, sorry.
Dobra, walę fajerwerkę.
Tam! Tam jest! Nie, no ale chłopie!
Jest! Wejsun! Okej, trzecia konkurencja jest taka, że oni się chowają, więc macie około 30 sekund, ja się nie patrzę. Powiedzcie, jak będziecie gotowi. Jeszcze z 20 sekund macie.
A ja mam kampę.
No też mam niezłą kampę.
Ten, kto będzie poza tymi, jakby to powiedzieć, słupami, nie wygrywa.
Ej, a mówiłeś, że w zasadach nie było to, że nie można się zabudowywać.
No nie można było, a możecie niszczyć, tak jak powiedziałem.
To, czyli nie mogę się zabudować.
Ale możesz niszczyć. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1.
To jest głupie, co ja robię. To jest najgorsza kampa.
Dobra, idę i już widzę, że pierwsza osoba oszukiwała i zaczęła się zabudowywać. To jest jedna rzecz. No jesteście wszyscy pod ziemią, zgadłem? O, Wejsun jest, proszę.
Nie, to nieprawda.
Złapany.
To jest jakiś przygłup.
A, dobra.
Wejsun jest w ogóle gdzie indziej.
Sewert?
Czemu ja jestem taki słaby w chowanego?
Co?
Możesz mi pomagać. Ale Sewert...
Ej, ja widziałem, gdzie była jedna osoba. Ona była gdzieś...
To jest na drzewie. Ej, widzę kogoś na drzewie.
Ej, jak on się tam dostał? Ty się tam dostałeś.
<laughs> Ej, już to, że ja nie widziałem nikogo na drzewie, po prostu ten? Udawałem, że widzę? Jesteś poza polem jak coś.
No nie, teraz nie jestem, teraz nie, teraz jestem dobrze.
Ale byłeś.
Tutaj się schowałem. No co ty robisz, chłopie? A wypierdzielaj stąd. A to moja kryjówka.
Dun. Ej, ale powiedzmy sobie szczerze, gdzie jest Elo Tryhard? Powiedzcie sobie to.
Gdzieś tu, gdzieś tu, ja jestem pewien, ale nie pamiętam. Ej,
No ale ty się najpierw fokusujesz, chłopie, patrzysz na drzewka jak mało. Chłopie, chłopie.
Ej, tu!
Tu?
To jest!
Gdzie? Tutaj!
Cześć!
Dobra, no to w dzisiejszym odcinku wygrywa Elo Tryhard, drugie miejsce Wejsun, a trzecie Sewert.
Chyba zabij mnie.